Siemanko widzowie, z tej strony Daniel z kanału Pombrahma. E, dziś nagrywam taki świąteczny odcineczek. Akurat śnieg spadł, zaraz sobie wyjdziemy, pokażę wam kaldaki i inne kury, nioski co tam mam, jak mi wyrosły. Ale najpierw złożę życzenia. Mm, zacznę najpierw trochę odcinek, życzenia złożę i się tam przejdziemy. Na wstępie zapraszam do zostawienia lajka i ła-, i subika tam na dole, e, bo jest to dla mnie wielka motywacja do nagrywania. Ostatnio była taka przerwa, ale nie było w miarę co nagrywać, więc taką przerwę sobie zrobiłem. No i co? Widzimy, kurki wszystkie są tutaj, bo miałem już coś oddzielone, ale kurki jeszcze jajek nie noszą, więc po co mają być oddzielnie? Mm. No i co? Koguciki sobie chodzą. O, gronostajowy, kolumbijski mój, kolumbijski stary mój. Tu młode na niebieskim podbiciu. Tam taki ala kuropatwiany. Ale dobra, najważniejszy w tym filmie to jest wam złożyć życzenia. Więc życzę wam no, wszystkiego najlepszego, najważniejsze zdrowia, szczęścia na nowy rok. Mm, zawsze żeby tam pieniążek jakiś był. Wiadomo, jakieś fajne prezenciki. E, no zawsze to trochę szczęścia dodaje, takiego klimatu na święta. Mm. No bo co, może, może kurki można sobie kupić za to, co dostaniemy. E, no wiadomo, każdy ma co innego, każdy lubi co innego, więc e, no, w te sprawy już nie będę się mieszał. Chciałbym też powiedzieć, że pamiętajmy, że święta to nie jest okres kłócenia się, czy ktoś jest za tym, czy za tym. Tylko pamiętajmy, żeby przy wigilijnym stole panowała spoko atmosfera i żebyśmy nie wchodzili tam w politykę ani w takie rzeczy, bo wypadki chodzą po ludziach. Tą Wigilię możemy być razem, a następną już nie możemy być na przykład razem. Skłócimy się i będziemy mieli taki żal do siebie, więc Wigilia jest po to, żeby się łączyć, a nie żeby e, rozdzielać rodzinę, więc pamiętajmy o tym, że o polityce się nigdy nie gada, każdy ma swoje poglądy i to powinno zostać pomiędzy nami, a nie pomiędzy rodziną. Rodzina jest najważniejsza i pamiętajmy o tym, żeby się nigdy nie kłócić, bo raz człowiek jest, a raz go nie ma i no o tym trzeba pamiętać. E, a też później jak się ktoś od nas oddzieli, e, bo będzie miał do nas żal, no to do końca życia będziemy z takim żalem żyć. A w życiu nie chodzi o to, chodzi o to, żeby spędzić ten czas z rodziną, poglądy zostawić na bok, bo rodzina jest najważniejsza i no żeby było zdrowie i wszystko. To tyle z mojej strony na temat tego, jak powinniśmy się zachować przy stole, żeby później nie mieć jakichś wyrzutów sumienia do siebie.
E, no i co? Myślę, że tu wam brahmy pokazałem, więc lecimy na dwór sobie. Kaldaki może jeszcze tu będą. No zobaczymy. Przed chwilą były. Pewnie już na oczko wodne poszły. Kiedyś w następnym roku ogólnie wam pokażę, jak ta cała moja hodowla wygląda, bo w tym roku to miałem taki rozpierdziel tutaj i brzydko to wyglądało. O. O, i tu są moje kaczuszki, jak widzimy. Są trzy kaczorki, dwie kaczki, ale najpewniej parka pójdzie jedna, a jak nie, to po prostu chcę dokupić parę kaczuszek i żeby było takie statko większe. No i co, z kaldaków to myślę tyle wam pokazałem. Teraz sobie przejdziemy do moich niosek i czubatek staropolskich. E, ogólnie tamte już tamtych czubatek nie ma, tylko są młode jakieś, jak widzicie. E, tamten kogut padł, kurka chyba jeszcze żyje, nie pamiętam dokładniej. E, czy jej lis nie zabrał. No ale tak, prezentuje to się tu tak. Tu jakiś kogutek czubatki. O, tu akurat kogut taki nioski fajny. A, o, ten czerwony. Tam jest taka ładna czubatka staropolska. O, ta. O, i tu też taka jakaś. Jeszcze, o, tu jakiś kogutek jest. E, tu są kogutki. O, tu taka kureczka ładna. Widzimy. O. Tu tak. No i co? No tak by się prezentowało, jak widzicie. Spadł u mnie śnieg. Pierwszy raz chyba od naprawdę długiego czasu, bo już trochę lat mam. Dawno nie widziałem śniegu w święta, naprawdę. Jest to dla mnie, kurde, no cieszę się niesamowicie, nie? Więc no co, ja życzę wam wesołych, zdrowych świąt z tej pięknej, białej zimy, z tych pięknych, białych świąt. I co, myślę, że widzimy się w tym tygodniu po świętach, nie? Teraz wolne, no to wam coś nagram. A może już założę kanał, o którym kiedyś wspominałem. Jak wiecie, moją pasją jest też wędkarstwo. E, no i jakby co, no to tak myślę, czy by nie założyć kanału drugiego. E, może większość osób albo jakaś część osób lubi wędkarstwo, no to by miała co do oglądania w wydaniu moim. No i co, dobra, myślę, że to tyle. Ja życzę wam wszystkiego najlepszego. No i co, cześć.